Jo, siemano, dzisiaj zagramy sobie tramwaje śląskie R cztery. Przepraszam za przerwanie, bo właśnie sobie jem takie oto czekoladki z Minecrafta. No trochę się to poładuje, wiecie? Tak, tak. I
Sobie to zostawiłam,
ja jestem sam na serwerze, to jest fajne. A ja nie mam prywatnego. Może gdzie indziej to jest ten tramwaj nowy, o którym mówili. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam tu w środku jest.
Wiesz, kogo to zostawiam? Jak już mi napisała do nie? A wolnym napisał mi, czy może przyjść się poczytać, nie? Bo ma wolne.
Albo nie, słuchajcie. Ja mam pomysł, czym się przejedziemy.
Nie, powiedziałam,
Przejedziemy się Solarisem Urbino piętnaście drugiej generacji. Prezentuje się tak. W ogóle update był ostatnio. Dodali nowy autobus, tak się on prezentuje.
to nie bojkotuj, Artur, no, ma wolne chuj idzie ktoś przeprowadzać?
Ładny?
Wiedząc już, że ma wolne.
No mi się wydaje, że ładny.
Zapisał ją i wiesz.
No i nim sobie pojedziemy dzisiaj, bo wiecie, jest tylko na razie tutaj jedna linia, nie?
Pracę, ja pracę, nie ma wyjścia, ja wyszła
I pojedziemy na linii numer sześć.
Okej. Ale wiesz, na przykład, że chuj cały dzień siedzi w domu, rozumiesz? I przyprowadza.
Dobra, to ruszamy. Jeśli wam się filmik spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem.
W ogóle
A ja właśnie podjeżdżam na pierwszy przystanek. I się drży.